Dyskusyjny Klub Książki w Świeciu gościł bardzo popularnego dziennikarza i publicystę, dyrektora kanału Religia TV, autora 5 książek, współprowadzącego programu Mam Talent oraz laureata wielu nagród Szymona Hołownię. Sala lustrzana w świeckim Oksirze została wypełniona po brzegi, a dla sporej części widzów zabrakło miejsc siedzących. Podczas autorskiego spotkania Szymon Hołownia poruszył najważniejsze tematy dotyczące wiary chrześcijańskiej oraz odpowiadał na pytania zgromadzonych osób.
Nie wiem, co ja bym miał Państwu powiedzieć o tej książce, bo generalnie ja ją napisałem, natomiast jej nie czytałem. Z tego, co mogę, no po to się książki pisze, żeby ich później nie czytać. Inni są od tego, żeby je czytać. Ta książka została napisana z potrzeby zajęcia się wreszcie tematem, który wydaje mi się być tematem fundamentalnym i zupełnie wtórnym do różnych przygód kościelno-obyczajowych, którymi się zwykle zajmujemy, czyli po prostu pogadać o Panu Bogu. Jeżeli my w tym kościele ze względu na coś jesteśmy, to nie ze względu na proboszcza, ani na biskupa, ani na dziekana, ani na prepozyta kapituły, tylko jesteśmy ze względu na Boga. Chrześcijaństwo nie jest światopoglądem, chrześcijaństwo nie jest zbiorem prawd moralnych, zakazów i nakazów. Chrześcijaństwo to nie jest coś, jakieś argumenty, którym w TVN24 podczas dyskusji czy w TVP Info zostaną przeciwstawione kontrargumenty. Chrześcijaństwo to jest relacja z żywym Bogiem, a cała reszta to są komentarze do tego. Moralność, etyka, światopogląd, konsekwencje takie czy inne, to są komentarze. Osiową sprawą dla nas dzisiaj, na progu XXI wieku, jest to, żebyśmy zaczęli wierzyć w Boga, żebyśmy odkryli wiarę w Boga, żebyśmy zauważyli, że to o Boga w tym wszystkim chodzi, a to, jeżeli odkryjemy, to uzdrowi nam nasze myślenie o Kościele, o relacjach społecznych i o tysiącu różnych spraw. A więc mój apel i moja taka teza, którą chciałem postawić, pisząc tę książkę, była ta, żebyśmy przestali zaczynać od wiadomo czego strony, tylko zaczęli od strony tej, która jest właściwa, od której zwykło się rzeczy w życiu zaczynać. Stawiam też tezę, że jesteśmy w stanie przy pomocy pewnych narzędzi, bardzo prostych narzędzi, dostępnych wielu, pokazać, że chrześcijaństwo to jest religia racjonalna, że to nie jest po prostu baju baj, pitu pitu, jakaś mitologia. Jeden ma taką, a drugi ma inną, jeden wierzy w latający czajniczek, a inny w Jezusa Chrystusa, tylko za tą naszą wiarą jednak stoją pewne racje. Racje, które są również rozumowo w stanie jesteśmy je przedstawić. Jest cała dziedzina w teologii, która tym się zajmuje, nazywa się teologią fundamentalną, ale istnieją również przecież czysto filozoficzne przesłanki, nad którymi możemy się posługiwać, dociekania, rozumowania. My nie jesteśmy naprawdę jakimiś bezbronnymi dziećmi postawionymi pod ścianą. A później zajmuje się czymś, co się nazywa fachowo historią zbawienia, czy objawieniem. Próbujemy w jakiś sposób znaleźć tego Boga w momentach, w których mówi do ludzi, w których się z nimi komunikuje, w którym się z nimi objawia, co On nam przez to chce powiedzieć o sobie, jaki jest, a chce cały czas nam o sobie mówić. Chciałbym, żeby po przeczytaniu tej książki Ktoś, kto się z nią zmierzył, miał takie poczucie, że może rzeczy nie są tak oczywiste, jak mu się do tej pory wydawało, że mógł zdobyć pewne argumenty, które będą mu potrzebne, ale przede wszystkim uwierzył w to, że Bóg jest kimś więcej niż my sami, niż nasze wyobrażenie o Bogu, niż suma naszych przeciwieństw, naszych wątpliwości o Panu Bogu, niż suma naszych dociekań, wyobrażeń, że Bóg nie jest tym oleodrukiem Trójcy Świętej, który specjalnie celowo, żeby jakby jeszcze raz to podkreślić, że tak nie jest, wywaliłem na okładkę tej książki, że Bóg tak nie wygląda, Bóg nie ma brody i nie ma korony, że Bóg nie ma, że to nie jest tak jak napisałem w tej książce, a co wielu się wydaje, że Trójca Święta to jest dwóch hipisów hodujących gołębia, bo to wcale tak nie jest. To znaczy te wszystkie obrazy Jezusa z zaróżowionymi policzkami, z tęsknym spojrzeniem filmowego amanta, ten Bóg Ojciec z brodą siedzący na piłce w kształcie kuli ziemskiej czy w obrazie kuli ziemskiej, to wszystko nie jest to. My musimy spróbować w głowie otworzyć się na inność Boga, na to, że mamy do czynienia z bytem, który przerasta nas samych, który jest nieprawdopodobnie inny niż my sami, a jednak mimo wszystko chce się nam objawiać, chce z nami toczyć jakiś dialog.
W trakcie spotkania nie zabrakło również pytania o dwukrotny pobyt gościa w nowicjacie zakonu dominikanów.
Ja jestem tym przypadkiem, tu widzę, że są koledzy z branży na sali. Ja jestem tym przypadkiem, który nie był obdarzony jak oni powołaniem długoterminowym, tylko byłem obdarzony powołaniem krótkoterminowym. To znaczy ja miałem tam pójść, zrobić swoją robotę i wyjść, tak? To znaczy ja w tym akurat momencie miałem być tam, gdzie miałem być i byłem. Ja się na księdza nie nadaję po prostu, a już na pewno na kleryka. I to zgodnie stwierdzają wszyscy znani mi formatorzy i diecezjalni i zakonni, że to byłby koniec ich seminarium w momencie, w którym musieliby się mną zajmować i w jakikolwiek sposób próbować wychowywać. Natomiast wie pan, to było bardzo ważne doświadczenie, bo ja tam właśnie jakby wreszcie zrozumiałem, że świat się nie wokół mnie kręci. Znaczy dokonałem przewrotu kopernikańskiego, tak? To znaczy to naprawdę przerażające, bolesne, ale też i takie fajne doświadczenie. Zobaczyć, że w wierze chodzi o kogoś innego niż ja sam. I że to nie jest tak, że jestem pępkiem świata. Ale też bycie w zakonie dominikanów było też nie tylko doświadczeniem trudnym i ważnym, ale też było doświadczeniem niezwykle radosnym, bo nie wiem, jak tam u kolegów było, ale akurat w nowicjacie dominikanów to naprawdę się zdarzało, że się gromadziło grono takich wariatów, że to ze świecą szukać. No i numery żeśmy odstawiali naprawdę prima sort. Niektóre z nich opisuję w Kościele dla średnio zaawansowanych, a niektóre jeszcze w innych miejscach.
No, dawaliśmy czadu, dawaliśmy czadu. I to i w habitach, i bez habitów. Jak będziecie jakoś specjalnie ciekawi, to kilka dykteryjek z tamtych lat opowiem. Ale to też jest fajne, że do tej pory jak mam kontakt z Dominikanami, to po prostu no, jesteśmy jak koledzy z wojska, tak? To znaczy, że zawsze się rozumiemy, że ja zawsze tam, nawet klucze mam do jednego klasztoru, jakbym chciał tam sobie kiedyś przyjść i poczytać albo coś. To jest coś takiego braterskiego w tej naszej relacji cały czas. To było, ja niezwykle dobrze to wspominam. Podjąłem bardzo dobre decyzje, wstępując do nowicjatu, i bardzo dobre występując z niego. Myślę też, że to jest ważne, że jak się wychodzi, jak człowiek odkrywa, że to nie jest jego, a coś inne jest jego, a też jest od Pana Boga, to ma, żeby wychodzić w zgodzie z sobą, tak? To znaczy, żeby można wyjść z takiej sytuacji do przodu i można wyjść do tyłu. Akurat ja miałem to szczęście, że Dominikanie bardzo dbali, żebym ja wyszedł do przodu, żebym wyszedł w zgodzie z sobą i ja teraz, gdzie jestem na tym miejscu, tu siedząc na tym podejście oświetlony obezwładniającym pomarańczowym światłem, czuję się, że jestem na swoim miejscu, jestem szczęśliwym, spełnionym człowiekiem i wszystko jest super. I to chyba też jest ważne, żeby w życiu sprawdzić różne miejsca, ale wybrać w końcu to swoje i czuć się dobrze tam, gdzie się jest.
Wystąpienie Szymona Hołowni było prowadzone w sposób luźny i zabawny, o czym świadczy atmosfera, jaka panowała w sali lustrzanej.
A ten pan, co tu siedzi, miał prowadzić to spotkanie. Proszę, niech się pan pokaże teraz wszystkim. To ten pan miał zadawać pytania, był przygotowany. Ja mam w rozpisce napisane, że to pan miał prowadzić. Nie, no stawiam pana w kłopotliwej sytuacji. W każdym razie jest to pan Maciej Warmke, zapamiętajcie sobie jego imię i nazwisko. To jest ten człowiek, który nie chciał prowadzić spotkania ze mną. Kiedy go spotkacie na ulicy, w sklepie, w kiosku, pamiętajcie, że to jest przez niego. Nie mówię, że musicie mu zaraz zrobić jakąś krzywdę, jesteśmy wszyscy, prawie wszyscy chrześcijanami, ale pamiętajcie, co innego wybaczyć, a co innego zapomnieć, prawda? Tak, panie Macieju, powodzenia <laughs> na dalszej <laughs> drodze życia w świecie. No, mam nadzieję, że pogadamy sobie o tych tematach, które tam są. Pan Maciej miał też swoją szansę, żeby... Marcin, przepraszam, że ze mną pogadać. Specjalnie przekręcam pana imię, żeby pana upokorzyć za to, co pan mi zrobił. Żeby nie było wątpliwości, panie Tomaszu.
Spotkanie wybitnego dziennikarza i publicysty z mieszkańcami Świecia pokazało, że wystąpienia tego rodzaju są potrzebne w naszym mieście.